Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, W F, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. w w w kropka a w f kropka wroc kropka p l.
Pierwsze dwadzieścia minut należało do gospodarzy. Już w szóstej minucie szansę na gola mieli Herbert i Ruben Jurado. Marian Kelemen nie dał się zaskoczyć. Chwilę później Słowak popełnił błąd. Szczęście jednak było przy nim, bo Adrian Klepczyński posłał piłkę nad poprzeczką. W dwudziestej minucie Piast trafił do siatki. Jurado efektownie zdobył gola strzałem piętą. Sędziowie bramki nie uznali, bo Hiszpan był na pozycji spalonej. Śląsk obudził się dopiero w końcówce pierwszej połowy. Najpierw po dośrodkowaniu Pawła Zielińskiego efektownym szczupakiem popisał się Marco Paixão. Kilkadziesiąt sekund później po rzucie rożnym Sebastiana Mili głową z czterech metrów strzelał Adam Kokoszka. Za pierwszym razem piłka minęła bramkę, za drugim obronił golkiper gospodarzy. W drugiej połowie i jedni i drudzy grali mocno nieporadnie. Pierwsze fragmenty były wręcz usypiające. Widownię obudził nieco Csaba Horváth, który w sześćdziesiątej ósmej minucie zobaczył czerwoną kartkę za faul na wychodzącym na czystą pozycję Robercie Pichu. Wrocławianie kombinacyjnie rozegrali rzut wolny, po którym jednak stuprocentowej sytuacji nie wykorzystał Flavio Paixão. Śląsk atakował i nie schodził długimi momentami z połowy Piasta. Szansę na jedyne trafienie zmarnowali między innymi Marco Paixão i Tom Hateley. W samej końcówce Robert Pich miał piłkę meczową. Strzał słowackiego pomocnika obronił jednak bramkarz Piasta. Chwilę później Pich dograł do Marco Paixão, ale ten nie dobiegł do piłki. Skończyło się podziałem punktów. Chcieli zachować miano niepokonanego zespołu i do tego odnieść efektowne zwycięstwo na koniec. Udało się zrealizować oba cele. Borykający się z ogromnymi kłopotami zdrowotnymi zespół Aleksandra Malinowskiego wykrzesał jeszcze ostatki sił i pokonał Zawiercian. Początek spotkania był wyrównany. Widać było, że obu drużynom bardzo zależy na sukcesie. W teorii bardziej powinno się chcieć graczom gości, którym zwycięstwo w tym meczu dałoby szansę na baraże o awans do Superligi. Śląsk przegrywał początkowo cztery do siedmiu, szybko jednak wrócił na właściwe tory i odrobił straty. W samej końcówce pierwszej połowy po bramce Macieja Ścigaja gospodarze prowadzili czternaście do trzynastu. Wiret rzucił jednak bramkę i po trzydziestu minutach mieliśmy remis. Po przerwie i jedni, i drudzy nie chcieli dać za wygraną, stąd oglądaliśmy bardzo ciekawe widowisko kończące sezon pierwszej ligi. Śląsk grał nieco lepiej jak w pierwszej odsłonie. Nie było wielu błędów w ataku, do tego skuteczniej gospodarze wykańczali akcję. W czterdziestej trzeciej minucie meczu wydawało się, że podopieczni Aleksandra Malinowskiego złapali odpowiedni rytm i zadali decydujący cios po bramkach Łukasza Jarowicza i Bartłomieja Koprowskiego, a także obronionym rzucie karnym przez Marcina Schodowskiego wrocławianie prowadzili dwadzieścia dwa do dwudziestu. Goście się jednak podnieśli i na dziesięć minut przed końcem był remis po dwadzieścia cztery. Ostatnie akcje należały już do Śląska, który ostatecznie wygrał różnicą trzech trafień. Wtedy w hali A W F-u przy Paderewskiego wybuchła wielka radość. Śląsk zgromadził w pierwszej lidze pięćdziesiąt jeden punktów, odnosząc dwadzieścia pięć zwycięstw i tylko raz remisując. To najlepszy wynik w całej pierwszej lidze. Dodatkowo powody do radości ma Maciej Ścigaj, najbardziej bramkostrzelny gracz wrocławskiej drużyny. Okazał się także trzecim najlepszym strzelcem pierwszej ligi. W sobotę Ścigaj potwierdził formę i możliwości, rzucił Wiretowi osiem bramek, będąc najlepszym strzelcem zespołu w ostatnim starciu. W przyszłym sezonie piętnastokrotni mistrzowie Polski zagrają w najwyższej klasie rozgrywkowej. Kibice czekali na ten moment cztery lata. Szczypiorniści swoje zadanie wykonali. Teraz czas na zarządzających klubem. Czekamy na wzmocnienia i superligowy Śląsk. To miał być ciekawy mecz o drugą, trzecią pozycję. Przed pierwszym gwizdkiem wyglądało, że tak będzie. W błąd kibiców mogła wprowadzić tabela, bo w niej oba zespoły ze sobą sąsiadowały z identycznym bilansem dwóch wygranej i jednej porażki. Ci, którzy liczyli na dramaturgię i bardzo emocjonujące starcie, szybko musieli zmienić nastawienie, już bowiem po pierwszej części gospodarze wyraźnie prowadzili siedemnaście do zera. Pierwsza punktowa akcja należała do Bartosza i Tomasza Dziedziców. Pierwszy asystował, drugi perfekcyjnie złapał piłkę i zdobył przyłożenie. Później kopnięciem podwyższył Dawid Pańczyszyn. Drugie przełożenie zanotował natomiast Jamal Schulters. Wysokie prowadzenie nieco uśpiło ekipę gospodarzy. Kolejne punkty wrocławianie zdobyli w trzeciej części. Druga, jak łatwo się domyślić, zakończyła się remisem zero do zera. Panthers w trzeciej odsłonie byli bliscy stracenia punktów. Poznaniacy zanotowali touchdown, ale sędziowie przyłożenia nie zapisali. Zapisali natomiast chwilę później kolejne oczka dolnośląskiej drużynie. W roli głównej wystąpił Dante Beetle, który popisał się sprytem, szybkością i wytrzymałością. Po przechwycie przebiegł ponad sto yardów. Chwilę później było już trzydzieści jeden zero. Przyłożenie zaliczył kolejny z graczy zza oceanu, Demetrius Eaton. Ostatnia kwarta rozpoczęła się od punktów poznaniaków. One na moment spowodowały, że można było jeszcze liczyć na ciekawą końcówkę. Kozły się jednak pogubiły, a Pantery ten fakt wykorzystały, dokładając kolejne przyłożenia. Znów dał o sobie znać Jamal Schulters. Dwie ostatnie punktowane akcje należały właśnie do niego. Dzięki wygranej Panthers awansowali na drugie miejsce w tabeli, mają tyle samo punktów co trzeci zespół Warsaw Eagles. Do bezpośredniego starcia drugiej i trzeciej siły top ligi dojdzie osiemnastego maja we Wrocławiu. Przypomnijmy, liderem tabeli są Seahawks Gdynia, drużyna z Trójmiasta ma na koncie komplet czterech wygranych. Tydzień będący przełomem kwietnia i maja na długo zapadnie w pamięć. Już w poniedziałek rozegrano bowiem historyczny mecz, jak wyliczyli statystycy Spartan Cup. Wyższa Szkoła Bankowa wygrała ze Złodziejówką siedem do jednego. W wyniku nie ma nic zaskakującego. Zawiedzeni mogą się jednak czuć ci fani, którzy spóźnili się minutę na rozpoczęcie meczu. Ominęły ich bowiem Dwie bramki. Strzelanie rozpoczęło się już w czwartej sekundzie. Podanie do Grzegorza Słoniny, a ten od razu strzela, piłka wpada do bramki. Wyższa Szkoła Bankowa z prowadzenia cieszy się jednak, uwaga, pięćdziesiąt cztery sekundy. Odpowiedź Złodziejówki to strzał na jeden do jednego Wojciecha Barana. Dwa gole w niespełna minutę, rekord trudny do pobicia. Później na boisku działo się mało emocjonujących wydarzeń. Kolejne sześć trafień zdobył faworyt. Słonina zakończył mecz z czterema golami. Zwyżkę formy potwierdziły Orły Sępolno, które rozbiły klub miłośników piwa Wrocław aż pięć do jednego. Najciekawszy przebieg przez pełen czas gry miało ostatnie spotkanie dnia. Breslauer S C przegrał z Alpina Floor Team jeden do dwóch. Bohaterem został strzelec dwóch bramek dla zwycięzców Bartłomiej Choroszkiewicz. We wtorek odbyły się trzy spotkania. Rozpoczęło się od arcyciekawego starcia z udziałem Włochów. Kumiana, Opony, F C Staszica skończyło się wygraną tych pierwszych trzy do dwóch. Co ciekawe, nasi południowi przyjaciele przegrywali już zero do dwóch. Zdobyli najpierw kontaktowego gola, później wyrównali, a na końcu postawili kropkę nad i. W kolejnych dwóch starciach mecze do jednej bramki. A C Pajace przegrały z Men in Black jeden do pięciu, a Kruczki rozbiły Volvo Polska dziesięć do dwóch. Piątek rozpoczął się od pojedynku Ekstraklasy. M-Power Vico uległ F C Albatros trzy do dwóch. Było ciekawie, od remisu dwa do dwóch lepiej spisali się jednak gracze Albatrosa. W kolejnym pojedynku Lex Pistols rozbity przez Mateko Huby zero do ośmiu. Politechnika Wrocławska gromi D B G T I R pięć do zera. Na deser naprzeciw siebie stanęli obrońcy tytułu mistrzowskiego ósmej edycji Spartan Cup oraz beniaminek pierwszej ligi. Sensacyjnie Śródmieście przegrało z A C Polanka jeden do dwóch. Na koniec wyróżnienia dla graczy tygodnia w Ekstraklasie. Na najlepszego piłkarza wybrano Marcina Michalkiewicza z Fidasza. W pierwszej lidze wyróżniono Grzegorza Słoninę z Wyższej Szkoły Bankowej, a w drugiej lidze Gracjana Młynarskiego z Politechniki. Na najlepszego bramkarza tygodnia wybrano natomiast przedstawiciela A C Polanka Tomasza Targosza. Pierwszy pełny majowy tydzień rozpoczynamy od mocnego uderzenia. Dziś pięć spotkań. Pierwsze już o siedemnastej pięćdziesiąt.
Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, W F, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. w w w kropka a w f kropka wroc kropka p l.